Trochę się krępuję mówić, bo jak patrzę, to raczej wszyscy są starsi ode mnie. Ale to, co mogę... Ale to, czym chcę się szczególnie podzielić, co mi towarzyszy nie tylko w tych dniach, ale od dłuższego czasu i co się wiąże z moją drogą powołania, to to, że potrzebna jest cisza. I tak też widzę w tej Ewangelii dzisiejszej, dwóch uczniów idzie i oni nie widzą Jezusa, bo są swoimi problemami zajęci. Oni ze sobą tak bardzo rozmawiają, że nawet nie zauważyli, że Pan Jezus przyszedł. Ja też z księżyca nie jestem i wiem, że ciężko jest znaleźć chwilę wolnego czasu i nie tylko w seminarium, też w domu. Ja przyszedłem co prawda po maturze, w przeciwieństwie jak ksiądz prefekt mówił, że dużo przychodzi po studiach, jestem po maturze. I też wiem, że o to, żeby usiąść i wygospodarować pół godziny czy godzinę czasu dziennie, to jest problem, żeby zamknąć się zupełnie dla świata, żeby się rozpłynąć dla wszystkich i być tylko jedną godzinę twarzą w twarz z Panem Bogiem, żeby wyłączyć telefon, najlepiej nikomu nie mówić, gdzie się poszło, no bo to przecież świat sobie bez nas nie poradzi, też jest takie myślenie. Ale do tego chcę zachęcić. Też teraz jesteśmy na feriach, widzę w domu,